No i dzień doberek.
Dzień doberek.
Godzina siódma trzydzieści, a my już czekamy na przystanku. Także sytuacja jest wyjątkowa jak na ostatnie dni, a to dlatego, że jedziemy.
Do Teotihuacán.
Tak, must see. Jak jesteście w Mexico City, to taka wycieczka półdniowa na półtorej godzinki, tak, autobusem.
Zaledwie chyba półtorej godziny od Mexico City.
Więc jedziemy najpierw na Roma Norte, główny przystanek.
A co tu się dzieje?
Uuu. Idziemy, idziemy. Do tyłu, do tyłu. Uff, no i słuchajcie, dotarliśmy w końcu na dworzec, jeszcze nie na miejsce oczywiście.
Dotarli my, tak.
Dwa autobusy, taki ścisk ludzi. Trzeba było podawać przez wszystkich w ogóle hajsy do kierowcy.
To jest hit, nie ma jeżdżenia na gapę, nie ma.
No, jest pase, pase i każdy podaje.
<laughs> Tak.
E, tam trzy, raz osiem peso, później cztery, ale jesteśmy już na głównym dworcu, więc spoko.
No i jesteśmy już w autobusie, mamy bilety.
Mamy bileciki pięćdziesiąt dwa peso w jedną stronę, także jakieś trzynaście złotych. Kupiliśmy od razu dwie strony, żeby później się, e, nie motać gdzieś tam na przystankach i tak dalej, więc mamy załatwione. Autobusy jeżdżą praktycznie co dwadzieścia minut, więc spoko.
Tylko dziesięć minut czekaliśmy i od razu wsiedliśmy do autobusu.
Teraska, godzinę, w końcu wygodne, miękkie fotele, a nie plastikowe, po prostu jak na stadionie jakimś z takim krótkim oparciem, więc chwila chillery i lecimy ze zwiedzankiem.
Fotele.
W końcu w autobusie jest masa turystów. Pierwszy raz to widzimy, bo tak to w komunikacji miejskiej, że teraz tylko my, tylko my naprawdę.
To tylko my byliśmy turystami.
Ja za każdym razem to mówię, ale tak jest. Przez te tanie Ubery, no. No i dotarliśmy. pięćdziesiąt minut jechaliśmy?
Bardzo szybciutko, no.
No, bardzo szybko. A patrzcie, już tam za nami chyba widać, mam nadzieję, Piramidę Słońca, największą z całego kompleksu. My stoimy właśnie w kolejce. Bileciki, moi drodzy, osiemdziesiąt pięć peso, więc nie najgorzej.
Nie najgorzej, no.
To jest ile? Jakieś dwie dyszki? No, jak za taki, taki obiekt, naprawdę nieduża cena.
Wpisany na listę UNESCO oczywiście.
No i słuchajcie, tak sobie rozmawiamy i stwierdziliśmy, że musimy założyć w naszych vlogach sekcję pod tytułem Lekcja historii na dziś. Odwiedzamy dużo fajnych miejsc, staramy się o nich trochę czytać, trochę edukować, więc podzielimy się z wami tą wiedzą. A dzisiaj jesteśmy w Teotihuacán, prekolumbijskiej osadzie założonej dwa tysiące lat przed naszą erą. Sama nazwa Teotihuacán e, oznacza miejsce, w którym ludzie stają się bogami. To święte miasto było również celem pielgrzymek z całej Mezoameryki, czyli od e, obszarów północnego Meksyku do południowych granic tu dzisiejszej Gwatemali, Belize. Bogactwo miasta wzięło się głównie ze złóż obsydianu, czyli takiego minerału, takiej skały wulkanicznej, która składa się z włókna szklanego, ma tam bardzo mało procent wody, a więc bardzo dobrze nadawała się do produkcji broni, wszelkiego rodzaju biżuterii, ozdób, więc całe ludy, wszystkie ludy tutejszej Mezoameryki e, ściągały tutaj, aby nabyć właśnie te wyroby. A za nami jest największy obiekt spośród całego kompleksu, mianowicie Piramida Słońca. Niestety jest zamknięta dla zwiedzających. Wcześniej można było tymi stopniami wejść sobie na samą górę. No teraz niestety zaczęło się to od kowida. Eee, nie można tam wejść, strażnik kontroluje tutaj. I tak mamy szczęście, bo oglądając niektóre filmiki jeszcze e, przy ostatniej fali pandemii to miejsce było kompletnie zamknięte. Co jeszcze warto wspomnieć, e, w siódmym wieku większość kompleksu zostało strawione przez olbrzymi pożar. No i od tego czasu zaczęła się taka bessa dla nich. Eee, zaczęło to wszystko podupadać, ludzie zaczęli opuszczać miasto. A już około dziesiątego wieku, czyli wtedy, kiedy Polska przejęła chrzest, dziewięćset sześćdziesiąt sześć, miasto zostało opuszczone. Także całe to dziedzictwo dwa tysiące lat przed naszą erą do dziesiątego wieku naszej ery zostało opuszczone, później zostało splądrowane. Tutaj w katakumbach tej piramidy e, archeolodzy meksykańscy e, robią różne badania, są y, tam aplikowane jakieś różne roboty, y, tak żeby nie naruszyć w ogóle tej struktury, ale e, dzięki temu na przykład wiemy, że tutejsze ludy jako jedyne chowały swoich przodków pod drzwiami w pozycji zgiętej, takiej embrionalnej. Nigdzie indziej tego się nie spotkało. E, wewnątrz, wewnątrz też y, odkryto oczywiście bardzo, bardzo wiele zbiorowych mogił e, z, ze związanymi rękoma do tyłu. Byli to przeważnie jeńcy wojenni, jacyś więźniowie, którzy e, byli składani w ofierze bogom. E, Co jest mega interesujące, nie wiem, czy dziś to zobaczymy, ale też czytałem o tym, że znaleziono bardzo dużo takich specjalnych naczyń, które miały idealnie wyprofilowaną nieckę pod ludzkie serce. Bo tak jak mówiłem, szamani, kapłani w przeciągu dziesięciu sekund potrafili e, wyciąć ludzkie serce, żeby złożyć je w ofierze bogom. Także kawał historii. Idziemy dalej i będzie też równie ciekawie. No i tuż nieopodal Piramidy Słońca, proszę bardzo, taki ala ogrodzik botaniczny, jak to organizatorzy nazwali, co prawda składający się głównie z kaktusów, ale są takie super ławeczki, więc my zawitaliśmy na drugie śniadanko. Ciśniemy dalej i kurde, idziemy taką opustoszałą drogą, że musieliśmy się pytać przed chwilą jakichś ludzi, których mijaliśmy, co jest dalej, ale jest jakaś jeszcze mniejsza piramida do obczajenia, trochę trzeba przejść tą drogą, ale kilkanaście minut z tego, co mówili. Dotarliśmy właśnie, zrobiliśmy taki półokrąg, bo tutaj mamy znowu piramidę Słońca, ale już tutaj dalej mamy piramidę Księżyca. Ej, patrzcie, jaki ten kompleks jest ogromny. My się nawet nie spodziewaliśmy tego, że to jest tak duże. Mam nadzieję, że to widać, jak te detale są oddane. I teraz pytanie, na ile to jest, na ile to są jakieś prace konserwacyjne, jakaś renowacja, a na ile to jest w niezachowanym stanie. A jesteśmy teraz na najniższym piętrze. Wcześniej obserwowaliśmy piramidę. O, tam z góry.
No i słuchajcie, znowu przyszliśmy za muzyką. Koło piramid jest budyneczek, gdzie są różne restauracje, kawiarnie. I słyszałam, że jest restauracja pod ziemią.
O, ofrenda, patrzcie, ołtarzyk. Ale tak teraz, z perspektywy czasu, powiem wam, że no myśleliśmy, że te święto jest bardziej osadzone w czasie, a ono się tak rozciąga na te sąsiednie dni.
Kurde, szukamy normalnie cienia, bo jest tak gorąco. Ile jest stopni?
dwadzieścia trzy, a odczuwalne chyba z dwadzieścia osiem.
A jak wychodziliśmy dzisiaj w okolicach siódmej trzydzieści z mieszkania, to wychodziliśmy,
W kurtkach, bo było zimno.
było dwanaście stopni, było naprawdę chłodno. Teraz jest no około dwudziestu pięciu, tutaj jeszcze jest oczywiście wszystko odkryte, idziemy w pełnym słońcu. E, ja aż się cieszę, że mam taki w ogóle long sleeve, <laughs> że mam ramiona zakryte, bo się pewnie spiekł, nie mamy żadnych e, kremów do opalania, ale spoko, co chwilę są jakieś takie oazy z cieniem.
No.
No, tu kawka, tu coś, także została nam jeszcze jedna piramida.
Piramida Księżyca.
Piramida Księżyca, tak, i idziemy ją obczaić. Co śmieszne, piramida Księżyca jest tak wpasowana w to pasmo górskie, że jakiś czas temu szliśmy i mówię, gdzie ta piramida? Klaudia mówi, co? Wyłania się. Wyłania się. Mówię, gdzie? Przestań, to jest góra. I rzeczywiście to była góra, ale teraz jak ją widzimy i sąsiadujące obok szczyty, to to rzeczywiście wygląda jak góra. Zaraz wam pokażę. A patrzcie, tak mogły wyglądać właśnie te obsydianowe ostrza. No a tutaj te wzgórza, o których mówiłem, idealnie przed nami i tutaj piramida Księżyca, która się wpasowuje. Ciekawe, ile już zrobiliśmy kroków. Ja mam na zegarku trzynaście tysięcy. No, no to fajnie. Ale już przywykliśmy. Nie, fakt jest taki, że cały ten kompleks jest tak ogromny, szczerze. Ja wiedziałem, że to, są, to jest obiekt taki archeologiczny, wykopaliska, te sprawy. Ale myślałem, że dosłownie są dwie, trzy piramidy e, obok siebie zachowane i to jest tyle. A tutaj cała infrastruktura, jakieś kwatery, jakieś inne budynki sakralne, jakieś ołtarzyki. Naprawdę jest tego masa, jakieś mury obronne. No, bardzo duży. Powiem wam, że ci tutaj drobni handlarze no to mają, mają grubo, naprawdę, zero, zero cienia. Widzicie, kapelusze, rękawiczki. To nie dlatego, że zimno, tylko żeby osłonić się przed słońcem. No tu akurat taka traska, gdzie jeszcze, jeszcze co chwila jest ktoś przy tym straganie, ale jakieś boczne nawy i tak dalej, to ja się zastanawiam, ile oni tam tego sprzedadzą przez cały dzień. No, niektórzy pozostawiają swoje stanowiska, patrzcie, tak jak tutaj, nikogo nie ma. A gościu siedzi tam w cieniu. Też robi sobie breaka.
No i dotarliśmy. Ostatni przystanek po naszym turze w Teotihuacanie.
Piramida Księżyca, proszę bardzo.
Uf, ostatni dzień w stolicy i cóż, kolejeczka.
Cablebus Linea dwa.
Tak, została nam na dziś, e, żeby zobaczyć sobie panoramę miasta, piękna pogoda. Koszt to tylko osiem, siedem.
siedem pesosów, no na osobę.
siedem peso. Jedzie się takimi wagonikami. I kolejna przesiadka na Santa Marta. Tutaj idziemy właśnie z naszymi nowymi ziomkami poznanymi w wagoniku. Są na jakiejś wymianie studenckiej, ale fajnie, bo jest babeczka z Czech, jest, są Meksykanie, ludzie ze Stanów, także spoko, wymieniamy się fajnymi miejscóweczkami. Ciśniemy na Puerto Escondido, gdzie oni już byli, więc polecają nam jakieś, jakieś fajne rzeczy. Trzcinie. Right now I know where this twenty million people lives, you know. O, i dotarliśmy.
Dotarliśmy. Jechaliśmy około godzinki czasu, więc naprawdę bardzo długo.
No, ale widoczki przepiękne, naprawdę.
Rewelka.
Super, polecamy każdemu. Za taką cenę to w ogóle nie ma się co zastanawiać i jest.
Tak, kupuje się tylko jeden bilecik i jedzie się w jedną stronę i w drugą na tym samym bilecie. siedem peso.
Idziemy się pożegnać z nowymi ziomkami i spitalamy dalej. Yeah.
We have our contact, so
Wish you all the best. Yeah, let's take. Come on, take care guys. Bye. Have a good one.